To niech was wszystkich szlag nagły trafi! A ty nie pal tyle.
Każdy młody człowiek ma w swoim życiu taki okres, kiedy co się buntuje, no i tak. Chce to zmienić wszystko. Nie można powiedzieć, że to jest grą moralność. Czy ja jestem niemoralny dlatego, że noszę kolczyki w uchu? Wszyscy mówią o wolności, a niektórzy są wolni, podczas gdy inni tylko mówią. Dlatego ci, którzy mówią, nie lubią tych, którzy są naprawdę wolni, bo boją się tego, żeby być wolni. Żeby sobie ktoś nie pomyślał, że my teraz krzyczymy do całej Polski, ludzie, bądźcie punkami. Tego nie chcemy, chcemy po prostu, żeby się odnaleźli. Chcemy stworzyć wielką antykulturę. Anty dlatego, że to jest przeciwstawienie ogólnie przyjętej kultury.
To było wiadomo, że żeby to było coś innego. Parę lat po tych wydarzeniach, co były, że młodzi ludzie
Romek! Romuś! Żałuj, frajerze, przespałeś fajny program. Pokazywali tych zgrywusów panków.
I co z tego?
Trzeba było ich posłuchać. Wszystko im wisi, mówię ci, pełny luz. A takich jak ty mają za frajerów.
Mnie?
Wszyscy, co pracują, to frajerzy. Ja, ty.
A oni z czego żyją? Kto na nich haruje?
Starzy.
Frajerzy znaczy się.
Tak wypadało, że frajerzy.
I prawidłowo.
Pora w sam raz na dupy. Idziemy na miasto?
Chcesz, to idź. Ja idę spać.